Do góry, dalej przeciągamy, dociskamy raczej i przeciągamy znowu. No i, i tak ciągle. Więc y, filozofii nie ma.
Spotkamy się na piątym Rzeszowskim Pikniku Rycerskim organizowanym przez Stowarzyszenie Zakon Rycerzy Boju Dnia Ostatniego we współpracy z grupą Bratnica oraz trzecim Lajnym Oddziałem Piechoty Japońskiej. Zebrało się w tym roku około czterdziestu osób odtwarzających historię zarówno średniowiecza europejskiego, jak i feudalnej Japonii. Jak widać, coraz więcej odwiedzających. Jak już wspomniałem, to jest piąta edycja tej cyklicznej imprezy. Po raz kolejny staramy się zachęcić rzeszowian do wybrania się z nami w podróż w wieki dawne i poznania nieco tajników naszej historii.
Chłopczyki też mogą kręcić. Tak, pani.
Pięknie.